Witajcie. Mamy trzynastego sierpnia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Od wczoraj wieczorem do rana burze, ulewy. Dzisiaj jest gorąco, wilgotno. Postanowiłem wyjść zobaczyć, czy są grzyby. I jest przełom, wszedłem tylko do lasu. I jest pierwszy kozak brązowy. Pierwszy kozak w tym roku mój w ogóle. Wiadereczko wziąłem, obieram go i do wiadereczka idę dalej szukać grzybów. No, kozaczek się pokazał na brzegu, no ale w lesie słabość. Jeden muchomorek rdzawo-brązowy, jeden gołąbek, trochę muchomorów czerwieniejących było. Też są jadalne. Wziąłem jednego młodego, starszych nie będę brał. No a teraz tu mam kilka gołąbków czerwonych. Zakładam, że jadalnych, jeszcze sprawdzę, czy nie są gorzkie, bo czasami są, no to wtedy się nie bierze, bo są niejadalne. Nie są trujące, no ale są niejadalne, są gorzkie. Bardzo kruchy grzyb, on zdrowy. Tego dobrze jest zbierać do koszyka, do wiaderka. Gorzej do siatki, torebki, reklamówki, bo się wygniotą i doniesiemy breje, a nie grzyby. Chodzę sobie spokojnie i zbieram muchomorki rdzawo-brązowe. A jest ich tu ich duża ilość. Nie ma lepszych grzybów, więc jestem zadowolony, że są te. Już dzięki nim mi się wiadro na dnie zapełniło. I widzę, że wszędzie są, rosną gromadnie smaczne grzyby. Kiedyś nazywały się mglejarka pochwiasta, no ale nazwa taka była też, nie wiem skąd wzięta i zmieniono na muchomor rdzawo-brązowy. Bardzo smaczny grzyb jadalny. No ale kto się nie zna na grzybach, w szczególności na muchomorach, to niech lepiej ograniczy swoje zbiory do zakupów pieczarek czy boczniaków w sklepie. Wtedy spokojnie może dożyje starości. A ja dalej zbieram muchomorki rdzawo-brązowe. No i po dłuższym szukaniu jest większy grzyb. Kania, czubajka kania. Ostatnio znalazłem młodą. W pobliżu tamtego miejsca jest dzisiaj ta duża, rozłożysta. Ta już się będzie nadawała do smażenia w jajku, panierce a la kotlety schabowe.
No, piękny grzyb. Korzeń już jest łykowaty, nieużyteczny, ale czapka gruba, mięsista, będzie co smażyć. Kapelusz większy od mojej ręki. Tak sobie chodzę i chodzę, zbieram i zbieram te muchomorki. Mam już pół wiadra. Jeszcze widzę wszędzie wokół, ale chcę wam powiedzieć co innego, że trud i mozół tego chodzenia, chodzenia, zbierania został przez las wynagrodzony. Proszę bardzo. Pierwszy borowik, pierwszy prawdziwek w tym roku. O, piękniuteńki. trzydziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Same dwójki. dwudziesty drugi to też moja liczba, także dobrze jest. Zaczęło się. Zaczęło się i może być już tylko lepiej. Z przerwami, że będzie gorzej. Skrobię go elegancko, powącham i się będę rozglądał. Jest jeden, może jakiś jeszcze drugi się trafi lub więcej. Ale i ten mnie już bardzo cieszy. No, wzmógł się wiaterek, zaraz może będzie burza. Ale ja miałem dobre przeczucie, żeby się w koło rozejrzeć. Dosłownie trzy cztery kroki dalej. Drugi prawdziweczek, nawet większy od tamtego. Ale gruby ma korzeń. Ale piękny grzyb. Mm. Wspaniały. Gruby, twarzą jest gruby. Borowik szlachetny. O. I w takiej brzezince sobie rosną. O. To tak pokażę, żeby uzmysłowić, gdzie można znaleźć borowiki na Mazowszu, bo w innych częściach kraju to tam już wcześniej grzyby były. Mm. Oskrobię i do kosza. W zasadzie do wiaderka, bo dziś z wiaderkiem chodzę, bo leciutkie. Kurza twarz, że tak powiem, jest pięknie. Tu pod gałązką brzozową, która spadła podczas jakiejś wichury. O, pod listowiem. Trzeci stoi prawdziweczek w tym samym miejscu.
Taki średni, mniejszy od tego drugiego, większy od pierwszego. Piękny, grubiutki, brązowiutki. Tu gdzie liście go pokrywały jaśniejsze przebarwienia. No wspaniały. Trzeci prawdziwek. Jak nie było, to nie było. Zaczęły się, to są. Wspaniale, fantastycznie. Jestem z mego zadowolony, bo i wiadro się powoli zapełnia. I to już nie muchomorkami, ale prawdziwkami. No prawdziwków nie ma. A, jeszcze wracając do trzynastego, dzisiaj jest dwudziesty drugi. Zgłupiałem ze szczęścia. No ale jest drugi kozak, za to obgryziony przez tego jego mościa, szarego ślimaka. Proszę, jak go obrobił. O, to drugi kumpel. Brązowy. Obrobili go dokładnie. Patrząc, żółta gąbka, to i, to i prawdziwek to może być. No, to zostały się z niego resztki, no ale i to biorę. To jest pierwszy, pierwsze takie obfite grzybobranie w tym roku. Także nie zostawię ślimakom, niech sobie pójdą, poszukają nowych grzybów. No, koszyk prawie pełny. No ale już powoli też się dzień kończy, muszę do domu wracać. Ale może w powrocie jeszcze coś znajdę. O, wracając, spotykam jednego z moich ulubionych grzybków, grzyb pasożytniczy saprofityczny. To na jakiejś opadłej gałęzi sobie żeruje. Na, na ostatnim, nie, na przedostatnim wyjściu na grzyby złożyłem obietnicę, że się nauczę jego nazwy. Się nauczyłem. Jest ich trzy, to jest grupa, to są łuskowce. Ten akurat to jest łuskowiec brązowy. O, grzyb jadalny. Jakby marnie nie wyglądał, jest to grzyb jadalny, zbieram go. Podsumowanie, bo już doszedłem do mojej ulicy, zaraz idę na podwórko. Trzy prawdziwki, duże kania, mnóstwo różnych tam gołąbków, muchomorków, dwa kozaki, dwie trzecie wiaderka. No, tak nie widać, o, tu tak widać. trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Pierwsze w miarę takie fajne grzybobranie w tym roku. Jestem zadowolony. Wracam, jest co obrabiać. Kania pójdzie do smażenia. Mniejsze, twarde, zdrowsze grzybki chyba pójdą do marynowania. Resztę obrobię i uduszę sobie ze śmietanką.
Smacznego sobie życzę. Dzięki Wam za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie. Cześć.